Siemanko, z tej strony Patol, witam was znowu na kanale. Kolejny wypad na Odrę. No już jesteśmy po rybach. Dzisiaj mam znowu gości na łódce. Jest ze mną tak, Gosia ze Sweet Fishing.
Siemanko.
No i mój serdeczny kolega Adam. No z Adamem to żeśmy się umawiali z 10 lat na te ryby. <laughs> Aż w końcu się udało złapać po 10 latach. Dzisiaj mogę nazwać, taki zespoilerować wam film, że to będzie przedszkole szczupakowe, ale w hurtowych ilościach. Także zapraszamy was do obejrzenia. Jeżeli chcecie, zostawcie na końcu suba, łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Na pewno mi to bardzo dużo pomoże w rozwoju kanału. Piąteczka, elo.
I to taki sam.
Dasz radę?
No, teraz się fajnie na siebie.
O.
Podwójne uderzenie! Nie, tylko te... <laughs> Czekaj, wezmę go tylko wytnę. W tym samym czasie.
No. Ale tak samo jak tam duchu dwa razy i...
No to leci. Nie, no na razie największy z tych wszystkich. Do góry, do góry kij. No i Adam, weź już zanurz. O. No i siedź. Double shake! Patrzcie, co się dzieje, ale to maluchy same.
No, mam.
Ale... <laughs> Dobra, ja sobie wypnę, najwyżej Adam ci pomoże. No, wszystko jeden rocznik.
Jednego stada.
No ja też, ale zobacz.
Patrzcie, tu. No, dobrze jest. O! Poszedł. No i dobra, tak miało być. No mój troszeczkę większy. Budowlana łapa, dobra, jest. <laughs> No, jeden. No i Gosia najlepiej umie wypinać ryby.
Ale przecież...
Jest walka, w końcu dobra ryba. Trochę wyżej kij. To uuu, człowieku. No, poczekaj, Adam, zanurz bardziej. Poczekaj, ona będzie odjeżdżać. Czekaj, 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 trzymaj ją. Nie podwijaj już, nie podwijaj już. Nie podwijaj. No i teraz dawaj. Nie, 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 Gosia, do góry kij. O nie, najgorzej. Po rybie. No. Dobrze, siedzi, jest, pa, wypięło się. <laughs> Ale fart.
To była ręka. Ale byś miał chleba.
Dobra, mamy mierzenie. Ile? 60,
7-8.
78.
Nawet więcej nawet.
78. Piękna ryba.
W końcu wyczekana.
78. Wyczekana, no.
78, no.
Ole smok. No i ryba. Ła, poszła.
<laughs> Sorry, ale już ręce mnie tak bolały.
Nie, no ty jesteś niemożliwa, no człowieku, no jak to jest?
Ale to
O co tu chodzi? Szczupak, no, ale nie duży.
tak. Nie.
Nie, no patrzcie na nią. No dosłownie 5 minut temu żeś... Nawet nie, 2 minuty temu żeś wyrzuciła tego.
Jakie dwie?
No chama ciąg.
No, Adam.
Dobrze, że ja tylko sternikiem jestem.
To tak, żeby Adamowi smutno nie było.
No co to, jabłuszko zjem. O nie. No, mamy kolejnego, niedużego, ale świeża rana. Coś musiało go dobrze dziabnąć tu i od góry, nie?
No i tutaj przy tym.
Tu w ogóle cały podrapany jest.
No, bidulek. Dobra.
No nie wiem, tak łapie złapane.
<laughs>